Dobra, to witam wszystkich ponownie. Dam wam update, który obiecałem. Niech tylko to auto przejedzie. Update odnośnie tej całej pracy, którą tutaj wykonywaliśmy. No, tak jak wspominałem, pogoda po prostu jest strasznie, strasznie, strasznie mokra. Ale udało nam się osiągnąć prawie dziewięćdziesiąt dziewięć procent prac, które mieliśmy do wykonania. Tu jak widzicie, nie pamiętamy już pewnie, ale z pierwszego filmiku pewnie będzie pokazane. Tutaj tylko była trawa, kawałek betonu i pełno krzaków dookoła, więc to wszystko zostało wypielone, ładnie wybrana ziemia. Tam oczywiście pamiętacie tą przygodę z tą studnią, która też pochłonęła praktycznie połowę tej ziemi wykopywanej tutaj na miejscu. Jak widzicie, kostka jest położona dookoła tutaj wzdłuż domu, tak samo. Te kałuże, nie przejmujcie się nimi, to zaraz wam powiem, co tu się dzieje w ogóle. Tu na koniec została zrobiona jeszcze brama wjazdowa do garażu, czyli na ten podjazd, który też jest zro-, zrobiony w kostce. Tutaj bramka, wejście do domu z boku. Zaraz to spróbuję otworzyć. To wszystko jest ręczna robota, proszę Państwa. Więc brama jest zrobiona cacy. Zamykam ją, poczekajcie chwilę. Dobra, więc brama, konstrukcja bramy jest... Czekajcie sekundę. Radyjko trzeba wyciszyć, bo później YouTube mi zablokuje film. Więc teraz tak, brama została zrobiona, konstrukcja bramy, wszystko ręczna praca. E, słupki już stały tutaj od tygodni wkopane, też wyznaczały nam jakby podjazd, który jest do garażu. Więc zostało to wykończone. Podjazd jest zrobiony już dawno. Tutaj płytki były kładzone na cementowo, mówię cementowo, piękny Boże, co chcę powiedzieć, na beton, który wcześniej tu sobie przygotowaliśmy, aby było nam łatwiej, więc mamy wszędzie płytki położone ładnie, równo. Fuga jest zrobiona też cementowa. Nie, nie, nie kupowaliśmy jakiegoś tam innego nowego produktu. Tutaj patio, tak jak widzicie, zostało pod-, powiększone, bo to było tylko tam mały kwadracik, więc teraz patio jest dosyć spore. Skos jest do bramki, wszystko tu pięknie gra, oprócz mankamentu, który widzicie cały czas. Jest tu pełno wody, no po prostu to jest jedyny dowód chyba na to, żebyście zobaczyli, jak tu okropnie padało. Ta ziemia już ma szczerze dość tego wszystkiego, więc nie, nie odciąga tu wody. To pewnie za dwa trzy tygodnie, jeżeli przestanie padać oczywiście, wciągnie tą wodę i wtedy będziemy mogli rozplantować tą resztę ziemi i ten worek, który został tam z przodu. E, wtedy zostanie tylko rzucona tutaj trawa i to będzie tak naprawdę koniec pracy, bo to e, właśnie mówię o tym procencie, który brakuje, bo cała reszta została zrobiona. No i gdyby nie pogoda, to byśmy mieli tutaj ogródek pozamiatany. Siedzieliśmy tutaj cztery tygodnie, prawie ponad chyba nawet cztery tygodnie.
Także pracy naprawdę w ciul, powiem wam szczerze, ja to mam już dość. Cieszę się nawet, że mamy święta, że mamy przerwę świąteczną, bo będziemy mogli wypocząć, wygrzać się trochę. Ja, ja wyjeżdżam za granicę do brata mojej żony, urodziło się mu małe bebe, więc będziemy korzystać z tego, że jesteśmy w ogóle w innym kraju. Przy okazji zwiedzimy sobie nowe miejsca. No i święta spędzimy trochę w inny sposób. Wracając do projektu, no świetny projekt, trochę dłużyło nam się tutaj przez tą pogodę, ale ostatecznie zrobiliśmy to po naszemu, czyli znowu dołożyłem pracy, znowu dołożyłem pieniędzy, które tak naprawdę były w wycenie klienta. Ja nie wiem, ja mam chyba jakieś schorzenie umysłowe, ale nie umiem sobie poradzić z tym, żeby zrobić coś jak, e, jak klient czasami chce, żeby było paskudnie, więc zrobiliśmy to po swojemu znowu. Czyli zamiast betonu, który tu miał być i tam na podjeździe, stwierdziłem, że zrobię kostkę, bo w sumie tą kostkę tam pani chciała na początku, ale fundusze się nie zgadzały, więc kosztem mojej pracy tak naprawdę jestem pojebany. Zrobiliśmy tą pracę tak, jak pani w pierwszym zamyśle chciała. Marzyła o tym, no bo powiem szczerze, to nie jest bogata rodzina. Przez wiele lat mieli naprawdę tutaj ciężko. Pani straciła męża, on był tutaj w Navy, czyli w marynarce wojennej. Później zmarł na raka i przez wiele lat tak naprawdę borykali się z wieloma problemami finansowymi. Czułem tak, że nie wiem, nie chcę się chwalić, ale chciałem im po prostu też trochę pomóc. Może przez to też zrobiłem tak, jak zrobiłem. Kostka, widzicie, no super. Kostka jest w ogóle fajnym kolorem. E, coś taka, nie wiem, ciapata troszeczkę, bo każda jest troszkę inna, jak widzicie. Efekt jest świetny. Dzisiaj się trochę pogoda nam na koniec poprawiła. I tyle od nas. Pozdro, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, bo pewnie zobaczymy się dopiero w następnym roku. Na razie. Hej!